Cześć, witam Was serdecznie. Długo oczekiwane tłumiki do pompiczki są. Można wejść do nas na sklep, można kupić. Cena jest troszeczkę powyżej tysiąc dwieście złotych. Zaraz opowiem, jak ten tłumik działa, skąd to się wszystko wzięło. To, co widzieliście na poprzednich filmach razem z pompiczką, kiedy mówiliśmy o konwersji, albo kiedy strzelaliśmy właśnie przy użyciu konwersji do pompiczki, to był prototyp. Teraz ten tłumik wygląda troszkę inaczej, działa troszkę inaczej, jest zbudowany troszkę inaczej, jest troszkę lepszy również, więc warto. Natomiast o co tutaj chodzi? Tłumik nazywa się w tej chwili Błyskawica, czyli można sobie już tam powoli dołążyć do tego taki fakt, że to jest całkowicie polska produkcja, czyli wszystko jest zrobione w Polsce, projekt jest polski i na razie dystrybucja jest na terenie Polski. Zobaczymy, jak to się tam będzie rozwijało. Natomiast o co tutaj chodzi? Prototyp, który mieliśmy, nie miał jeszcze systemu przedmuchu, czyli tego z angielska nazwanego flow. Ten już ma. Tłumik jest zbudowany w taki sposób, że korpus jest aluminiowy, czyli on jest dosyć lekki. W porównaniu do tego prototypu, który dostaliśmy, to ten też jest troszeczkę odchudzony jeszcze, jeśli chodzi o korpus, tyle ile można było. I wewnątrz wszystkie te części pracujące są ze stali nierdzewnej, czyli to, co jest najbardziej obciążone, jest wykonane z materiału, który wytrzymuje więcej. Tam, gdzie można było sobie pozwolić, jest troszeczkę materiału, który jest lżejszy. Gdyby ktoś postanowił wystrzelać szesnaście magazynków ogniem ciągłym z pompiczki, to wiadomo, że obecność jakby aluminium mogłaby być niewskazana. Natomiast jeżeli mówimy o rynku cywilnym, bo właśnie na taki rynek jest skierowany ten tłumik, czyli można go sobie tam oczywiście normalnie kupić po prostu, to yy, powinno wszystko generalnie funkcjonować bardzo dobrze, bez żadnych problemów. Jedyna moja uwaga jest taka, że pompiczka jest tutaj pewnym problemem, dlatego że ona ma dosyć specyficznie wykonane pewne elementy i z racji tego, ile ona ma lat, to nie wszystko było idealnie za każdym razem takie samo. No i teraz o co mi tutaj chodzi? Chodzi mi o sposób montażu. Tłumik jest montowany na oryginalnie posiadany przez każdego gwint znajdujący się na końcu komory zamkowej, czyli lufa nie jest nagwintowana, jest wszystko tak jak w oryginale. Wystarczy wykręcić stąd nakrętkę, tąże, i zakręcić tłumik. I to będzie tyle, jeśli chodzi o montaż. Co tu może pójść nie tak? Już mówię. Generalnie w momencie, kiedy dokręcamy do końca cały ten właśnie tłumik, czy tą nakrętkę, to w wersji fabrycznej będziemy tam mieli jeszcze podkładkę sprężynującą, takie oczko z takim haczykiem, który służy po to, żeby trzymać kolbę składaną, która nie wiadomo do czego ludziom ma być yy, potrzebna, jeśli chodzi o samo jej zatrzaskiwanie, bo jeszcze powiedzmy, że tam składanie do transportu czy coś takiego, to tam jeszcze ok, ale ten zatrzask nie do końca wiem, po co miałby teraz być komu potrzebny, ale wszyscy chcą, żeby był i żeby działał. Tu może być troszeczkę zgrzyt, dlatego że to nie jest normalna podkładka sprężynująca, taka, która się spłaszczy po dociśnięciu. To jest taka, która ma tutaj jeszcze taki występ. Występ służy do tego, żeby na tym radełkowanym elemencie nakrętki, na tej tulei tutaj sobie po prostu zablokować ją, żeby ona się nie odkręcała. I tak samo jest wykonany tłumik, czyli teoretycznie jak sobie użyjemy tego, tak jak jest fabrycznie, to tłumik też będzie robił cyk, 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 cyk i się nie będzie rozkręcał. Jeśli chodzi o moje prywatne doświadczenie, to akurat w tej wersji, w tej sztuce, którą mam, jest tak, że po pełnym dokręceniu ta podkładka powoduje delikatne przekoszenie tłumika, dlatego że jak nie wszyscy wiedzą, gwint nie centruje połączenia, czyli tłumik nakręcony tylko na gwint nie jest wycentrowany. Tłumik musi się jeszcze jakoś oprzeć. Zdarza się tutaj w pompiczce, że się opiera krzywo, czego byśmy nie chcieli. Dlatego to sobie trzeba po prostu indywidualnie sprawdzić. Jak w pompiczce wyjmiemy wszystko ze środka, można sobie zajrzeć, zobaczyć, czy akurat Twoja podkładka się nadaje, czy trzeba ją zdjąć. Może tak być. Rzadki przypadek, ale jeden na ileś tam dziesiąt powiedzmy będzie występował, więc trzeba to sobie sprawdzić. I to jest jedyny taki, można powiedzieć, problem, ale problem z bronią, a nie z samym tłumikiem. Jeśli chodzi o tłumik, to prototyp najpierw może, który testowaliśmy wcześniej, sprawdzał się nam dobrze, jeśli chodzi o tłumienie, sprawdzał nam się dobrze, jeśli chodzi o e, utrzymywanie się na broni, tam się nic kompletnie nie luzowało, nawet bez tej podkładki, także to i tak jest ok. Było w porządku, jeśli chodzi o e, zmianę punktu trafienia i rozrzutu, czyli zasadniczo nie było takiej zmiany, dlatego mówię, że jest w porządku i nie zauważyliśmy niczego, co mogłoby mieć jakiś tam negatywny, nie wiem, wpływ na, na działanie broni czy na cokolwiek. Natomiast w międzyczasie, zanim te tłumiki osiągnęły swoją wersję obecną, dostaliśmy do testowania zbudowany w taki sam sposób inny tłumik na nabój dwa dwa trzy do AUGA konkretnie, w wersji krótkiej i wersji długiej. Długa to jest taka jak ta do pompiczki. Te tłumiki też już były wyposażone właśnie w ten system przepływu, czyli rozprężania z głównej komory za pomocą tych kanałów, które po prostu wychodzą na zewnątrz. To też działa dobrze. I teraz tak, w porównaniu do innych tłumików, które mieliśmy wtedy do AUGA, to ten właśnie nie zmieniał punktu trafienia w dużym stopniu i nie pogarszał skupienia strzałów. Także tutaj było na plus i dlatego można śmiało tą konstrukcję po prostu polecić, dlatego że ona działa tak, jak powinien tłumik działać. Nawet jeżeli jest jakaś tam delikatna Zmiana punktu trafienia to ona wynika prawdopodobnie z tego, że lufa jest dociążona na końcu i po prostu albo sama, sama masa tłumika to powoduje, albo zmiana drgań lufy powoduje to, że delikatnie, ale to dosłownie minimalnie przesuwa się średni punkt trafienia, natomiast nie dzieje się nic z samym skupieniem strzałów, a przynajmniej nic negatywnego. Także inne konstrukcje, które właściwie tą samą konstrukcję, ale w innych wersjach, które testowaliśmy, też sprawdziły się dobrze i też tam się nic złego nie działo, mimo że tam nabój jest trochę bardziej agresywny dla tłumika niż ten, którym pompiczka strzela. Także na sklepie już są, można kupić, jest ich mało, dlatego że to jest wersja, można powiedzieć testowa, ale nie testowa tłumików, tylko wersja testowa, czy ktoś w ogóle to chce. Także jak ktoś chce, to trzeba się spieszyć. Zapraszam omnis arma kropka com i tam można sobie te tłumiki już zamawiać.